I'd like to greet you in the name of the Lord Jesus Christ
Chciałbym Was powitać w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i dziękuję, że studiujecie Słowo Boże.
and thank you for being a student of the Word of God. The Word tells us that my people are destroyed because of a lack of knowledge.
Słowo mówi nam, że jest wielu ludzi cierpiących przez brak wiedzy, a brak wiedzy jest konsekwencją braku nauczania.
And lack of knowledge is a con- consequence of a lack of teaching. The Lord Jesus Christ was primarily a teacher.
Pan Jezus Chrystus był przede wszystkim nauczycielem. Biblia mówi, że On obchodził miasta w okolicy i nazywano go nauczycielem.
The Bible says as he went around the cities in his area that he was addressed as teacher, as rabbi, a teacher.
Rabbi, nauczyciel. I oni nawet mówili, my wiemy, że jest nauczyciel posłany przez Boga.
And they even said, we know thou art a teacher sent from God. They recognized the divinity of his teaching, that it was an inspirational teaching and was not something that you took from a textbook, but was original teaching that came from God.
Oni rozpoznawali boskość w jego nauczaniu. To było nauczanie inspirujące i to nie było coś, co mogłeś wziąć z podręcznika, ale to było nauczanie, które przyszło prosto od Boga.
And we would like to see all of you become teachers, that there would not be one of you that was just lay the book aside and say, I have learned it.
I chcielibyśmy widzieć, jak każdy z was zostaje nauczycielem i żeby nie było ani jednego z was, który odłoży książkę i powie, ja się tego już nauczyłem. Ta prawda się rozrasta, gdy ją wypowiadasz, i rozrasta się, gdy mówisz o niej innym.
Uh, this truth will increase as you say it. It will increase as you tell others about it.
I my chcemy, abyście byli nauczycielami Słowa Bożego.
And we want you to be teachers of the Word of God.
I są miliony ludzi, którzy muszą poznać prawdę.
And there are just simply millions of people who need to know the truth. May God make you great teachers of His Word.
Niech Bóg zrobi z was dobrych nauczycieli Słowa Bożego. Niech was Bóg błogosławi.
God bless you. We have come in our teaching syllabus here to lesson six.
Doszliśmy w naszym podręczniku do lekcji sześć. Ma ona tytuł
It is called the Healing Covenant.
Przymierze uzdrowienia. W waszym punkcie pierwszym jest
Now, in your point one, it says a covenant is an agreement between two parties.
Przymierze to umowa pomiędzy dwoma stronami.
It literally means coming together,
Dosłownie to oznacza wzajemne porozumienie między dwoma stronami,
a mutual understanding between two parties, each binding himself to fulfill certain obligations.
gdzie każda z nich nakłada na siebie obowiązek spełnienia pewnych obowiązków.
Then is there a healing covenant in the Bible?
Więc czy jest przymierze uzdrowienia w Biblii?
A healing covenant where God makes an agreement with a man.
Przymierze uzdrowienia, gdzie Bóg tworzy umowę z człowiekiem i to staje się dużo silniejsze niż cokolwiek, czego nauczaliśmy o posłudze uzdrowienia.
Because now this gets much stronger than anything else we have been teaching in the healing ministry. We're glad it's in the atonement. Yes, it's there.
My cieszymy się, że uzdrowienie jest w odkupieniu, tak, ono tam jest, ale jest też przymierze uzdrowienia, gdzie Bóg zawarł umowę, przyrzekł, zapieczętował, że to jest prawda.
But is there a healing covenant where God has covenanted, promised, sealed it, that it is true? Now, there are many covenants in the, in the Word of God, and we have special studies on covenants where we study all of the divine covenants of God, because in those covenants we have an overflow of blessing that flows to us today.
Jest wiele przymierzy w Słowie Bożym i my mamy specjalne studia na ten temat, gdzie studiujemy wszystkie przymierza z Bogiem, bo w tych przymierzach mamy przypływ błogosławieństw, które płyną do nas dzisiaj. A nawet jeśli przymierze jest wypełnione, nawet jeśli ono funkcjonuje i działa, to to jest rzecz, która przynosi nam namaszczenie i błogosławieństwo.
Um, even though a covenant is fulfilled, even the way it functioned and operated is a, is a thing that brings anointing and blessing uh, to us.
The healing covenant is instituted in Exodus chapter fifteen and verse twenty-six.
Przymierze uzdrowienia jest ustanowione w Księdze Wyjścia, rozdział piętnaście, werset dwadzieścia sześć. Tam jest: jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana.
It says, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God.
Wielki prawodawca Mojżesz mówił do całego narodu Izraela.
Uh, the great lawgiver Moses was speaking to the whole of a nation of Israel. If you will hearken diligently, you like the word diligently?
Jeśli będziesz pilnie słuchał, podoba wam się słowo pilnie?
God hates half-hearted religious people.
Bóg nienawidzi religijnych ludzi bez entuzjazmu. Jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana, Twego Boga,
If you will hearken diligently to the voice of your Jehovah, and if you will do that which is right in his sight, sometimes what's right in our sight is not what's right in God's sight.
i będziesz robił to, co prawe w Jego oczach. Czasami to, co prawe w naszych oczach, nie jest prawe w Jego oczach. My mamy wąski obraz sytuacji.
We, uh, we, we have a narrow view of the situation. And will give ear to his commandments and will keep his statutes.
I nakłonisz uszy ku Jego przykazaniom i będziesz przestrzegał wszystkich Jego ustaw.
Isn't it amazing how living right for God is related to your physical being as well as your spiritual being?
Czy to nie jest niesamowite, jak prawe życie dla Boga jest zarówno powiązane z bytem fizycznym, jak i duchowym? Czy to nie jest niesamowite?
Isn't it amazing?
I on dalej mówi, to nie zaślę na ciebie żadnej choroby.
Then he says, I will put none, or you could say, I will permit none of the diseases which I have brought upon the Egyptians upon you, for I am Jehovah Rapha.
Można też powiedzieć, nie pozwolę na żadną chorobę, jaką zesłałem na Egipt, gdyż ja jestem Pan, który cię uzdrawia.
There is where was born
Jahwe Rafa.
uh, the name of God called Jehovah Rapha.
Tu właśnie narodziło się imię Boga Jahwe Rafa. Imiona Boga w Biblii objawiają integralność Boga, osobowość Boga, dzieła, jakie Bóg czyni, i jeśli będziecie studiować imiona Boga, to poznacie Boga w bardzo osobisty sposób, bo te imiona opisują te rzeczy, które Bóg chce dla was wszystkich robić.
The, the names of God in the Bible reveal the integrity of God, the personality of God, the works that God performs. And if you study the names of God, you get to know God in a very intimate way, because they describe through the names of the things that God wants to do for all of us. And here he says, I am the Lord that healeth thee, or I am Jehovah Rapha.
I tu On mówi, ja jestem Pan, który cię uzdrawia, albo ja jestem Jahwe Rafa. To oznacza, że moc przesłania o boskim uzdrowieniu wchodzi głęboko i penetruje istotę duchowej religii judeo-chrześcijaństwa.
This means that the strength of the divine healing message goes deep and penetrates into the vital structure of spiritual religion, uh, Judeo-Christianity. It began right there with the people of Judah, of Israel, and spreads itself straight through the, the New Covenant, the New Covenant of the New Testament.
Ona zaczęła się tam w ludzie Judy, Izraela i rozprzestrzenia się przez Nowe Przymierze. Nowe Przymierze Nowego Testamentu i Bóg mówi, to jest przymierze, które z tobą zawieram, że te choroby i dolegliwości, które były w Egipcie, możesz też powiedzieć, że w Indiach i w Indonezji i w całej reszcie, one nie przyjdą na ciebie, jeśli tylko będziesz pilnie mnie słuchał.
And God's saying, here is a covenant I make with you, that these sicknesses and diseases that Egypt has had upon her, you could say of India and Tibet and Indonesia and the rest of them, they won't be upon you if you'll just diligently follow me. And I'm now, if you study that carefully, you can see how living right keeps you a healthy person.
I jeśli przestudiujesz to dokładniej, to możesz zobaczyć, jak żyjąc właściwie utrzymuje cię w dobrym zdrowiu. Życie dla Boga przynosi zdrowie zarówno dla kości, jak i dla ducha.
Living for God brings health to the bones as well as the spirit.
Bóg w swojej boskiej mocy, to jest w waszym punkcie dwa, Bóg w swojej boskiej mocy i w cudowny sposób stworzył naród Izrael.
God divinely, under your point two, God divinely and miraculously formed a nation called Israel.
Jego potężna ręka wyprowadziła ten naród z Egiptu i od Faraona, i przez jego wielką moc i wszechpotęgę otworzył Morze Czerwone.
His mighty hand delivered that nation from the country of Egypt and, and from Pharaoh, the king. And by his great strength, his omnipotence, He opened up the, the Red Sea,
i wysuszył je, i On wziął ich tamtędy,
made it into dry land, and he took them through there. Three days out into the wilderness, God made a divine healing covenant there in the wilderness with his people.
i po trzech dniach na pustyni Bóg ustanowił przymierze uzdrowienia ze swoim ludem.
This covenant was an essential part of their redemption.
To przymierze było zasadniczą częścią odkupienia.
It was not an add-on or a tag-on.
Nie było tam żadnych dodatków ani dopisków, ono stało się zasadniczą częścią ich odkupienia.
It became an essential part of their redemption. When Israel came to the waters of Marah, but found the water bitter, the whole nation feared that they would perish from thirst.
Kiedy Izrael dotarł do wód Mary, ale te wody były gorzkie, cały naród obawiał się, że będzie cierpiał z pragnienia.
God told Moses to cut and cast a certain tree into those waters.
Bóg powiedział Mojżeszowi, aby znalazł i ściął pewne drzewo i włożył do tych wód.
This, no doubt, was a type of the cross.
To bez wątpienia był rodzaj krzyża, ale uzdrowienie zawsze pochodziło z drzewa.
But healing was always from a tree. And he said, now, here is where you get healed from.
I on mówi, od tego jesteście uzdrawiani.
When you, and when the tree was cast in the waters, they were completely healed.
I kiedy drzewa zostały włożone do wody, to te zostały całkowicie uzdrowione.
In John four thirteen, Jesus answered and said, whosoever drinketh this water shall thirst again, but whosoever drinketh the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up unto everlasting life.
W Jana cztery trzynaście odpowiedział jej Jezus, każdy, kto pije tę wodę, znowu będzie pragnął, lecz kto by pił wodę, którą ja mu dam, nigdy nie będzie pragnął. Ale woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu.
That's showing us that God has commitments.
To nam pokazuje, że Bóg podejmuje zobowiązania.
Jesus said these.
Jezus to powiedział.
Says, the water that I give,
On mówi, woda, którą ja daję, ona daje coś takiego, że nie jesteś znowu spragniony za minutę czy godzinę, ale że to będzie studnia, studnia artezyjska, wytryskująca ku życiu wiecznemu.
it brings something that not just for the minute, next hour you're thirsty, but it shall be a, a well, artesian well, springing up unto everlasting life.
Więc Bóg zobowiązał się w przymierzu uzdrowienia w Księdze Wyjścia piętnaście dwadzieścia sześć i On powiedział, ja to zrobię, ja jestem Pan, który cię uzdrawia.
And so God committed himself to a healing covenant in Exodus fifteen twenty-six. And he said, I will do it. It is the Lord that healeth thee. It is Jehovah that healeth thee.
Jahwe, który cię uzdrawia. Bóg ustanowił przymierze, Bóg ustanowił umowę i On powiedział, dotrzymam jej.
God made a covenant. He made a contract, and he says, I'll keep it. It is a vital and pertinent part of the well-being, the happiness, and the health of a whole nation.
To jest istotna i słuszna część dobrego samopoczucia, szczęścia i zdrowia dla całego narodu.
What is the value of God saying, I'd like to make a covenant about this?
Jaka jest wartość, gdy Bóg mówi, chcę zawrzeć na ten temat przymierze? To oznacza wszystko, wiecie?
It, it's everything, you know.
Jeśli kiedykolwiek uwierzycie, że macie z Bogiem przymierze dotyczące waszego uzdrowienia, to chcę, żebyście wiedzieli, że znajdziecie uzdrowienie bardzo szybko.
If you, if you can ever believe that you have a covenant with God for your healing, I want you to know you'll find healing pretty quick, you know. And that you're not being healed just as a little uh, icing on the cake.
I nie, że zostaniecie uzdrowieni jak jakaś wisienka na torcie, i nie, że będziecie uzdrowieni, bo macie jakąś dodatkową wiarę, ale jesteście uzdrowieni przez to, kim jesteście, bo jesteście osobą narodzoną na nowo i należycie do Boga.
And you're not being healed because you have a little extra faith, but you're being healed by who you are. That you are a born-again person, uh, you belong to God, uh, you, you have become a son of God, and because of that you enter into a divine relationship with God, and you're living under covenant with God.
Staliście się synami Bożymi i dlatego wchodzicie w boską relację z Bogiem i jesteście w żywym przymierzu z Bogiem. A to jest duża różnica, to duża różnica.
Hey, that makes a difference. That makes a difference.
Bóg mógł uzdrowić raz lub okazjonalnie,
Uh, God could have healed once or, or occasionally, but instead he bound himself to his own word with a covenant.
ale zamiast tego On związał siebie swoim własnym słowem, przymierzem. To jest w waszym punkcie trzy, aby cały czas i wiernie uzdrawiać swoich ludzi z chorób.
That's under your point three. To constantly and faithfully heal his people of their diseases. So the value of the covenant is that he doesn't just heal sometimes in some generations or some people, but he has a covenant with the total body, the total body of his believers.
Więc wartością przymierza jest, że On nie tylko uzdrawia czasami niektóre pokolenia albo pewnych ludzi, ale On ma przymierze z całym ciałem, z całym ciałem swoich wierzących.
My musimy zdać sobie sprawę, że w przymierzu
We have to realize that in a covenant, it's not one way. And we'd like for it to be one way.
nie bierze udział tylko jedna strona, a my byśmy tak chcieli.
We'd like to commit God, you know, to be a healer, but we wouldn't like to commit ourselves to walk in holiness.
Chcielibyśmy zobowiązać Boga, aby był uzdrowicielem, ale nie chcielibyśmy się zobowiązać do świętości.
Um, maybe you realize it, maybe some of you don't.
Może zdajecie sobie sprawę, a może niektórzy z was nie, że wciąż nie jest popularne być świętą osobą.
It is still not popular to be a holy person. It, it is not popular to, to, to live a, a sweet, consecrated Christian life.
Nie jest popularnym prowadzić słodkie, uświęcone chrześcijańskie życie.
It's popular to be like the world, to do just as much as you can like the world in order to get to heaven.
Popularnym jest być jak świat, robić dokładnie tyle, ile możesz, jak ten świat, aby iść do nieba.
<laughs> Miss hell just by the nearest margin possible in order to get to heaven.
Ominąć piekło jak najmniejszym możliwym łukiem, aby iść do nieba. My na pewno nie chcemy iść w ten sposób.
And we want to go that way, not at all.
My chcemy mieć pewne wejście do Królestwa Boga i mieć pełnię Jego błogosławieństw nad naszym życiem.
We want to have a full entry into the kingdom of God and have the fullness of his blessing upon our lives.
I gdy my żyjemy pod Boskim przymierzem z Bogiem, my mieszkamy w duchowej rzeczywistości, gdzie Bóg ma wobec nas zobowiązania i my możemy przypominać Bogu o Jego zobowiązaniach.
And when we live under a divine covenant with God, we live in a spiritual situation uh, to where God has commitments to us, and we can remind God of his commitments. In Exodus fifteen and twenty-five and twenty-six, he says, I, and there he made for them a statute and an ordinance.
W Księdze Wyjścia piętnaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć on mówi: tam ustanowił dla nich ustawę i prawo. To jest język prawniczy oczywiście.
Uh, that's your legal language, of course. A statute is what you put in your books as your laws.
Ustawa to jest to, co umieszcza się w Księdze Prawa i prawo to jest to samo, co jest w Księdze Przepisów Prawa kraju, czy miasta, czy stanu, czy narodu.
And an ordinance is the same thing that you have in your, in your logbooks of the county and the city and the state and the nation as your laws.
Więc on ustanowił dla nich ustawę.
So he made for them a statute. He made it a legal document, and an ordinance.
On przygotował dokument prawny i prawo, on przygotował dokument prawny i tym przymierzem z ustawą i prawem my mamy święty węzeł między Bogiem i nami.
He made it a legal document. And with this covenant, with its state and ordinance, we, we have a sacred binding between God and us.
A potem Bóg mówi, a to jest twoja część.
And then God says, now this is your part.
Jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana i będziesz robił to, co prawe i nakłonisz uszy ku moim przykazaniom i będziesz przestrzegał wszystkich moich ustaw, to nie ześlę na ciebie żadnej choroby, jaką zesłałem na Egipt, gdyż ja jestem Jahwe Rafa.
If you will diligently hearken to the voice of the Lord, if you will do that which is right, if you will give ear to my commandments, if you will keep my commandments and my statutes, then none of the diseases will be upon you that I have brought upon the Egyptians, for I am the Jehovah Rapha, the great distinctive, redemptive name of God.
Wspaniałe, dystyngowane imię Boga.
Now in the New Testament, in James five and sixteen, we have another look at this.
A w Nowym Testamencie w Jakuba pięć szesnaście mamy inne spojrzenie na to. Tam jest: wyznawajcie sobie nawzajem upadki i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni.
It says, confess your faults one to another, pray one for another, that ye may be healed. The effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much.
Wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Tu znajdujemy, że we wspaniałym uzdrowieniu, jakie Bóg ma dla nas w umowie, jaką mamy z Bogiem, Słowo mówi:
Uh, here we find that in the great healing that God has for us, uh, in the contract that we have with God, the word says, if you've got a problem, a sin, confess the thing, bring it out.
jeśli masz problem, grzech, to wyznaj to. Wyjaw go. Bóg nie może błogosławić tego, co ukryte, grzechu.
God cannot bless hidden sins. And he can't, he can't bless.
On nie może błogosławić, kiedy my chowamy rzeczy, które są złe.
When, you, when we hide things that are wrong, God cannot bless us. He says, bring it out and confess it, and you will be healed.
Bóg nie może błogosławić. Wydobądź to i wyznaj i będziesz uzdrowiony. To jest część Bożego przymierza z nami, że osoba, która wyznaje swoje złe czyny, wyznaje rzeczy, które nie są prawe, to ta osoba będzie uzdrowiona, bo jest napisane, wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego.
Now, this is part of God's covenant with us, that a person that confesses out their wrongdoing, confesses out things that are not right, uh, then that person will be healed. Because he says, the effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. It just works.
To po prostu działa, to działa całkowicie.
It just works completely.
I had a very interesting situation that took place here in the city.
Miałem bardzo interesującą sytuację tutaj w mieście. Czasem my bierzemy notatkę z biurka i idziemy z nią.
Uh, sometimes we pick up a, a note off the desk and run with it, you know.
Tam była prośba o modlitwę w szpitalu w Saint Joe.
Uh, there was a request for prayer and in the Saint Joe Hospital, and I picked up the slip of paper, put it in my pocket, rushed over to the hospital.
I ja wziąłem ten kawałek papieru i włożyłem go do kieszeni, wpadłem do szpitala, wiedziałem, że to była albo cztery dwanaście, albo pięć dwanaście, bo przeczytałem ją zanim włożyłem do kieszeni, ale jadąc windą pomyliłem piętra, gdzie miałem pojechać na cztery dwanaście, a pojechałem na pięć dwanaście i spiesząc się wyskoczyłem z windy, wbiegłem do sali i do pierwszej osoby, jaką zobaczyłem, mówię:
I, I knew it was either four twelve or five twelve because I read it before I put it in my pocket. But going up on the elevator, I missed the floor. When I was supposed to go to four twelve, I went to five twelve. And being in a hurry, I jumped off the elevator, ran into the hospital room, and uh, the first man I saw, I said, do you need prayer?
potrzebujesz modlitwy? On mówi tak.
He said, yes.
Więc ja zacząłem się modlić, to była naprawdę zwycięska modlitwa.
And so I proceeded to pray for him, a real victorious prayer. And just I got through, he says, well, now who are you?
A gdy dotarłem do końca, on mówi, kim jesteś? A ja, no ja jestem tym, po kogo posłałeś.
Well, I said, I am the one that you sent for.
Ale ja po nikogo nie posyłałem, a ja na to, no to w takim razie kim ty jesteś?
He said, I hadn't sent for anybody. And I said, in that case, who are you?
On mówi, ja jestem ojciec taki a taki z Notre Dame, a ja na to, no a ja jestem Lester Sumrall z drugiego końca miasta, wiecie?
He says, I am Father so-and-so from Notre Dame. Well, I said, I am Lester Sumrall <laughs> from the other end of town, you know.
A wtedy on zaczął płakać.
And then he began to cry. He said, I have prayed for hours that if there was anybody in this city that could pray.
On mówi, ja modliłem się godzinami, że jeśli byłby ktokolwiek w tym mieście, kto umiałby się modlić, on mówi, ostatni ksiądz, który tu przyszedł, nie powiedział ani słowa modlitwy, tylko życzył mi powodzenia.
He said, the last priest that came in here didn't say a word of prayer. He just wished me luck. <laughs>
I zostawił tu cygaro.
I left that, left that cigar over there and says, I don't want either one of them.
I mówi, nie chcę już tego. A ja mówię, Boże, jeśli jest tu ktoś, kto umie się pomodlić i mówi, kiedy wszedłeś przez te drzwi, wiedziałem, że Bóg cię wysłał.
And I said, God, if there's anybody that can pray. And he said, when you came through that door, I knew that God sent you. I reached in my pocket and I said, uh,
A ja włożyłem rękę do kieszeni i mówię, ja jestem na złym piętrze.
I says, I'm on the wrong floor.
Nie, on mówi, nie jesteś, jesteś na właściwym piętrze.
No, he said, you're not. You're on the right floor.
Ja mu podziękowałem i pomodliłem się za niego jeszcze raz ekstra i poszedłem na właściwe piętro i tam był człowiek, do którego miałem iść na początku.
I thanked him and gave him a little extra prayer and went to the right floor. And there was a, the man that I should have gone to pray for.
I niektórzy powiedzą, że to był przypadek, czy wypadek, czy coś takiego.
Now, now some people would say that was an accident, you know, or an incident or something another, uh, that.
Ale jeśli osoba modliła się o to, to Bóg czasem musi sprawić, abyś pomylił piętra, aby cię tam posłać.
But if a person has been praying for it, God has to make you miss a floor to get to them sometimes.
Ale jeśli robisz to, co Pan ci mówi, żebyś robił, kiedy sięgasz po Boga i oczyszczasz swoje serce i zaczynasz szukać Boga, Bóg ma kogoś, kto ci pomoże.
Uh, but if you'll do what the Lord tells you to do, when you reach out there for God and you, you purify your heart and you start seeking God, God has somebody to help you.
Wierzę, że Bóg chce nam pomagać za każdym razem, gdy mamy potrzebę i że Bóg ma kogoś, kto może nam pomóc.
I believe God wants to help us every time we have a need, and that God has somebody that can do the help for us.
Jeśli w to wierzycie, powiedzcie amen.
If you believe it, say amen.
Jezus powiedział w Mateusza osiemnaście piętnaście, jeśli twój brat zgrzeszy przeciwko tobie, słuchajcie tego uważnie, to nie wy robicie coś złego.
Jesus said in Matthew eighteen and fifteen, moreover, if thy brother shall trespass against thee. Now, now, you have to listen to that carefully. It's not you doing anything wrong.
Jeśli twój brat zgrzeszy przeciwko tobie, idź, strofuj go sam na sam.
If your brother trespasses against you, go and tell him his fault between thee and him alone. If he will hear thee, thou hast gained thy brother.
Jeśli cię usłucha, pozyskałeś twego brata. Ale potem Pan Jezus też powiedział, że jeśli pójdziesz do ołtarza, a wiesz, że on ma coś przeciwko tobie, to wstań od ołtarza, idź do niego, wyjaśnij te sprawy i wróć do ołtarza i niech twoje modlitwy zostaną wysłuchane.
But then the Lord Jesus also said that if you go to the altar and you know he has something against you, get up out of the altar and go and see him and get the thing right and come back to the altar and get your prayer answered.
Powiecie, o czym Pan mówi?
You see, what is the Lord talking about?
On mówi o przebaczeniu.
He's talking about forgiveness.
Przymierze nie będzie działało, jeśli ty nie będziesz umiał przebaczać ludziom.
You can't keep the covenant working When you can't forgive people.
Jezus powiedział, że jest ci przebaczone o tyle, o ile ty przebaczasz.
Jesus says you are forgiven in the same measure that you forgive. And so our covenant that we have with God for healing is a covenant bound up by forgiveness.
Więc to przymierze, jakie mamy z Bogiem odnośnie uzdrowienia, to przymierze obostrzone przebaczeniem.
If someone has hurt you in the past and you got that grudge inside going and that hate inside going, and then you say, Lord, give me a miracle.
Jeśli ktoś cię skrzywdził w przeszłości i nosisz tę zadrę w sobie i tę nienawiść i mówisz: Panie, daj mi cud.
He says, I can't.
On mówi: nie mogę, ty masz ten gruz, te śmieci tam w sobie
You've got this debris, this junk uh, floating around in there, and, and I can't get to you because of that.
i ja nie mogę się do ciebie dostać z ich powodu.
Clean it out, and, and then I can, then I can heal you.
Posprzątaj je, wtedy będę mógł cię uzdrowić.
It's very necessary, I think, every day for you to say, Lord, I forgive everybody.
Bardzo ważne jest, abyś każdego dnia powiedział: Panie, ja przebaczam wszystkim.
Bless God.
Chwała Bogu.
<laughs> And those gonna hurt me tomorrow, I forgive them before they do it.
A ci, co skrzywdzą mnie jutro, przebaczam im, zanim to zrobią.
Bless God.
Chwała Bogu.
You know, God can do things for you.
Wiecie, Bóg może zrobić dla was różne rzeczy, ale zranienia i nieprzebaczenia wewnątrz to może być takie poranienie, które może sprawić, że masz prawdziwą chorobę.
But uh, a hurt inside and an unforgiveness inside can be a, a bruising situation that can cause you to have a real illness inside of you.
A Bóg nie może wykonać swojego przymierza, jeśli nie chcesz przebaczyć i jeśli nie chcesz usunąć gniewu ze swojego życia.
And God cannot perform his covenant if you are not willing to forgive and if you are not willing to remove resentment from your life and say, listen, Lord, I'm gonna do it.
I powiedzieć: słuchaj, Panie, zrobię to.
In Isaiah fifty-nine, one and two, it says, the Lord's hand is not shortened that he cannot save.
W Izajasza pięćdziesiąt dziewięć, jeden, dwa jest: oto ręka Pana nie jest skrócona, aby nie mogła zbawić, ani jego ucho nie jest przytępione, aby nie mogło wysłuchać, ale wasze nieprawości uczyniły przepaść między wami a waszym Bogiem i wasze grzechy sprawiły, że ukrył twarz przed wami, tak że nie usłyszy.
His ear is not heavy that he cannot hear. It is your iniquities that have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you that he will not hear. And so these are the things that will keep the covenant from functioning.
Więc to są rzeczy, które przeszkodzą funkcjonowaniu przymierza.
The covenant of God is there. It is sure. It must function, uh, when, when we have our sins forgiven.
Przymierze Boga jest i ono z pewnością musi funkcjonować, gdy nasze grzechy są przebaczone.
Our iniquities are gone.
Nasze nieprawości znikają.
We can work this with a nation.
Możemy tak pracować jako naród. W Księdze Ezdrasza, rozdział dziesięć, dwa, w Księdze Kronik, rozdział siedem, czternaście są te słowa: jeśli mój lud, który jest nazywany moim imieniem, bez wątpienia to są jedne z najwspanialszych wersetów z Biblii.
In Ezra chapter ten, Second Chronicles chapter seven, uh, you have these words. If my people, which are called by my name, no doubt this is one of the greatest verses in the Bible. It has been used for hundreds of years, and it's still true.
Były używane przez setki lat i wciąż są prawdą.
If my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land.
Jeśli mój lud, który jest nazywany moim imieniem, ukorzy się, będzie modlić się i szukać mojego oblicza i odwróci się od swoich złych dróg, wtedy wysłucham go z nieba, przebaczę mu grzech i uzdrowię jego ziemię.
So this reveals to us a commitment that works both ways.
Więc to objawia nam porozumienie, które działa w dwie strony.
God says, yes, I'll make a commitment of healing, but also you must make a commitment, you see, of, of, of right living mostly, of, of loving God and serving God and being nice, uh, to our fellow man.
Bóg powiedział: tak, ja zawrę porozumienie o uzdrowieniu, ale wy też musicie złożyć zobowiązanie, głównie jeśli chodzi o właściwe życie, o tym, że będziecie kochać Boga i służyć Bogu i być miłym dla naszych bliźnich.
The three main objectives in the healing covenant.
Trzy główne cele zawarte w przymierzu o uzdrowieniu.
When a person is sick, he can have a divine healing administered through proper spiritual channels.
Kiedy osoba jest chora, ona może otrzymać Boże uzdrowienie poprzez właściwe kanały duchowe. I my mamy te właściwe kanały duchowe.
And, uh, we have those proper, uh, spiritual channels.
Uh,
Wierzę, że kiedy jesteście chorzy, to po pierwsze powinniście modlić się za samych siebie.
I believe that any time that you're sick, number one, you should pray for yourself. I feel that more people are healed that way than any other way in the world.
Czuję, że więcej osób było uzdrowionych w ten sposób niż w żaden inny na świecie.
I further feel that if you're sick, you should ask a member of your family to pray for you.
Dalej czuję, że jeśli jesteś chory, to powinieneś poprosić członka rodziny, aby się za ciebie modlił.
It isn't right to go around the house with a long face and a dull voice.
Niedobrze jest chodzić po domu ze smutną miną i stłumionym głosem.
You not feeling good?
Nie czujesz się dobrze?
No.
Nie. Czy czujesz się gorzej?
Are you getting worse? No.
Nie.
I believe we should pray one for another, the Bible says.
Wierzę, że powinniśmy się modlić jeden za drugiego. Biblia tak mówi.
And if you're not feeling well, let members of your family.
I jeśli nie czujesz się dobrze, powiedz to członkom rodziny. Jest więcej ludzi modlących się za siebie samych na świecie, a drugi największy sposób to ludzie modlących się jedni za drugich w swoich rodzinach.
There are more people healed by praying for themselves than any other way in the world. And the second greatest way is the people that pray for one another in their families. Children healing their parents, or parents healing their children, that the family healing is a great, Jesus is a family doctor.
Dzieci uzdrawiające swoich rodziców, rodzice uzdrawiający swoje dzieci. To jest rodzinne uzdrawianie. Jezus jest lekarzem rodzinnym. I więcej osób zostanie uzdrowionych w ten sposób niż we wszystkich kościołach na świecie razem wziętych.
And, and uh, you'll get more people healed that way than all the churches of the world all put together. But when you don't have it that way, then you can reach out a little further.
Ale jeśli nie dostaniesz tego w ten sposób, to możesz sięgnąć trochę dalej.
And you can come to your minister, uh, to your pastor, to an evangelist, or to an elder in the church, and you will.
Możesz przyjść do usługującego, do swojego pastora, do ewangelisty albo do starszego w kościele i otrzymasz to.
The second is large and covers greater miracles, divine health.
Punkt drugi jest obszerny i dotyczy większości cudów boskiego zdrowia.
It is more wonderful for the plagues not to come near your dwelling.
Wspaniale jest, jeśli choroby nie przychodzą do twojego domu.
Number one, you can be healed.
Numer jeden to, że możesz być uzdrowiony.
Number two, you can have health, divine health.
Numer dwa, możesz mieć zdrowie, Boże zdrowie.
Now, now there are people that don't ask for healing.
Są ludzie, którzy nie proszą o uzdrowienie.
They ask for divine health.
Oni proszą o Boże zdrowie. I oni mówią, ja nigdy nie chcę być uzdrowiony, ja chcę być zawsze zdrowy.
And they said, I don't ever want to be healed. I want to always be well.
I ja dziękuję Bogu tak samo bardzo za moje zdrowie, jakbym dziękował za uzdrowienie.
And I'll thank God just as much for my health as I would for my healing.
Zabrałem grupę ludzi do Ziemi Świętej i zatrzymaliśmy się w Paryżu we Francji.
I took a group of people uh, to the Holy Land, and we stopped off in Paris, France, and they got a hold of some food that disagreed with them, and, and uh, about a third of my group had a, a stomach problem.
I oni zamówili sobie jakieś jedzenie i około jednej trzeciej mojej grupy miała kłopoty żołądkowe.
Some of them couldn't go out on the tour and, and see the, this, the city and the land because they, they, they were sick in the stomach.
Część z nich nie mogła jechać na wycieczkę, aby zobaczyć miasto, bo mieli chore żołądki.
And I had a young man with me, a young preacher boy, and he was a little arrogant.
Był tam ze mną młody człowiek, młody kaznodzieja. I on był trochę arogancki, wiecie, młodzi tacy są.
You know, young men are. Sometimes they don't lose it and they get older.
Czasem oni nawet tacy pozostają, gdy się starzeją, to jest problem z nimi.
That's a problem there. And he, he went around to all these sick people and says, I don't have it, and I'm not gonna get it.
I on szedł wokół tych wszystkich chorych ludzi i mówi, ja tego nie mam i ja tego nie będę miał, ja tego nie mam, ja tego nie złapię.
I don't have it, and I'm not gonna get it. And it made these older ladies that were sick upset.
I te starsze panie, które były chore, zasmuciły się przez to.
They said to me, said, Brother Sumrall, tell him to stop saying he's not gonna get it.
One powiedziały do mnie, bracie Sumrall, powiedz mu, żeby przestał mówić, że nie zachoruje.
Well, I said, honey, he's not gonna get it.
A ja na to, ależ kochana, on nie zachoruje, właśnie ci to powiedział.
He just told you that. They said, you mean he, we gonna have it?
One na to, chcesz powiedzieć, że tylko my będziemy to miały?
He, yeah, I says, he doesn't want it.
O tak, on mówi, że tego nie chce. On nie zachoruje, on już wyznał, że tego nie będzie miał.
He's not gonna get it. He's already confessed he's not gonna get it.
I ja mówię, on nie będzie tego miał, bo on tego nie chce mieć.
And I said, he won't have it because he don't want it.
I myślę, że one nigdy tego nie załapały.
And, and they, they never did catch it, <laughs> I don't think. But any, anyway, he never did get it.
Jakkolwiek on nigdy nie zachorował.
You see, that's the main thing.
Widzicie, o to chodzi.
He never did get it because he was making a confession that, no, I don't want it.
On nigdy nie zachorował, bo on wyznawał, nie, ja tego nie chcę i nie będę miał, pozostanę zdrowy i tak było.
I will not have it. I'm gonna be healthy. And, and he was.
He was just, just like he, he said, that's exactly what he was.
I dokładnie tak, jak on powiedział, tak było. O wiele wspanialej jest, aby choroby nie podchodziły w pobliże twojego domu, niż żeby one przyszły, a ty byś musiał je wygonić.
It is more wonderful for the plagues not to come near your dwelling than it is to get in, you have to throw them out. And so it's more wonderful to have health in your bones that's given you by God, and that's part of the covenant just as much as healing is.
Więc wspaniale jest mieć zdrowie w twoich kościach, które jest dane przez Boga i to jest część przymierza. Tak samo jak jest nim uzdrowienie.
The third, of course, is divine life, which is the union of the soul and the spirit between God and man, which causes man to be a recipient of God's life and God's nature.
Trzecie to oczywiście Boże życie, które jest oczywiście związkiem duszy i ducha między Bogiem i człowiekiem, które sprawia, że człowiek otrzymuje Boże życie i boską naturę.
And, and when our divine elements within us, our spirits, rise up strong in God, uh, then we have something uh, within us uh, that throws healing all through our total beings.
I kiedy nasze boskie elementy wewnątrz nas, nasz duch wzrasta w Bogu, to mamy coś wewnątrz nas, co daje uzdrowienie na cały nasz byt.
You have, you have healing in your spirit.
Macie uzdrowienie w swoim duchu, który rzuca Boże życie w twój umysł.
It throws divine life into your mind. It throws divine life into your, into your emotions.
On wrzuca Boże życie do twoich emocji, wrzuca boskie życie do twojej woli i te części ciebie pozostają w zdrowiu, bo w twoim duchu przepływa to Boże życie poprzez wszystkie części twojego ciała.
It throws divine life into your will. And those parts of you stay well because in your spirit, you're flowing out this divine life into all the total parts of your body. So the rest of your body stays well because it's receiving the spiritual flow of God through the spirit man and your relationships with God.
Więc reszta ciała pozostaje w zdrowiu, bo otrzymuje duchowy przepływ Boga przez ducha człowieka i twoją relację z Bogiem. Chyba najwspanialsza myśl, którą chcieliśmy dać wam w tej lekcji, to wasz punkt numer sześć.
Maybe the greatest thought we'd like to give you in this lesson is your point number six. God never retrogresses.
Bóg nigdy się nie cofa.
Uh, God doesn't do something good a thousand years ago and do something less than that today.
Bóg nie robi czegoś dobrego tysiąc lat temu, a dzisiaj robi coś mniejszego niż to.
You're not living on the leftovers of yesterday's feast.
Nie żyjecie na resztkach wczorajszej uczty. Cokolwiek Bóg zrobił dla twojej babki, to samo zrobi dla ciebie, może nawet trochę lepiej.
Anything that God did for your grandma, God will do it for you, maybe a little better.
Bóg się nigdy nie cofa.
God never retrogresses. Now, you ought to get that because it's very significant.
Powinniście to zrozumieć, bo to jest bardzo znaczące.
You look at Genesis and everything God did in Genesis, God does more now.
Spójrzcie w Księgę Rodzaju i wszystko, co Bóg zrobił w Księdze Rodzaju, i jeszcze więcej tego robi teraz. Wszystko, co Bóg zrobił w Mateusza, Marka i Łukasza i Jana, Bóg robi jeszcze więcej dzisiaj.
Everything that God did in Matthew, Mark, Luke, and John, God does more now. He doesn't do less.
On nie robi mniej.
I'd like to inform you that that's exactly opposite of what most preachers preach, so that you'll know.
Chciałbym wam powiedzieć, że to jest dokładnie odwrotnie do tego, co większość kaznodziejów głosi, tak żebyście wiedzieli.
They say two thousand years ago, Jesus healed, but he don't do it now.
Oni mówią, dwa tysiące lat temu Jezus uzdrawiał, ale teraz już tego nie robi. Dwa tysiące lat temu On dał ludziom napełnienie Duchem Świętym, ale On tego już dzisiaj nie robi.
Uh, two thousand years ago, he gave people the infilling of the Holy Spirit, but he doesn't do it now. We believe just the opposite of those gentlemen.
My wierzymy dokładnie odwrotnie niż to, proszę Państwa. My wierzymy, że On robi dzisiaj więcej niż robił kiedykolwiek i jeśli potrzyma nas jeszcze trochę, to zrobi dla nas jeszcze więcej niż robi teraz.
We believe that he is doing more now than he's ever done before, and if he tarries a little longer, he's gonna do more then than he's doing now. And that's the reason I wanna live a long time, because he's giving more all the time.
Dlatego właśnie chcę żyć długo, bo On cały czas daje więcej. Bóg naprawdę robi więcej na tej ziemi w tej chwili niż kiedykolwiek wcześniej.
God is truly doing more on the face of this earth at this moment than, than ever before, ever before.
Niż kiedykolwiek wcześniej.
Can you imagine a, a missionary, like I am, being privileged to teach at least six million people a day?
Czy możecie sobie wyobrazić misjonarza jak ja, mającego przywilej nauczać przynajmniej sześć milionów ludzi dziennie?
And there might be a lot more than that.
A może jest ich dużo więcej? Jesteśmy w całym kraju na dwóch programach satelitarnych, dwa razy dziennie, na satelicie Trinity.
All over this land. We're on two satellites. Come down all over this land every day, twice a day, on the Trinity satellite.
And then our own stations that we're through, Miami twice a day, and here several times a day, Indianapolis several times a day, and Chicago, and Phoenix, Arizona, and wherever you go in the whole land, the Lord opened the doors and He pressed us into it.
Oraz na naszej własnej stacji, która jest w Miami dwa razy dziennie, a tutaj kilka razy dziennie, w Napa kilka razy dziennie, w Chicago, w Phoenix, w Arizonie i gdziekolwiek pojedziecie w całym kraju, Pan otwiera drzwi i On wciska nas w nie.
He wasn't doing it a few years ago.
On tego nie robił kilka lat temu, więc teraz jest lepiej niż wówczas.
So this is better than then. And if it gets better than that, it'll be twelve million a day, and that'll be better yet.
I jeśli będzie jeszcze lepiej niż teraz, to będzie dwanaście milionów dziennie.
Now, in my health, I accept the same thing.
I będzie jeszcze lepiej, a w moim zdrowiu ja oczekuję tej samej rzeczy.
And the Hebrews seven nineteen says the law made nothing perfect, but the bringing in of a better hope did.
W Hebrajczyków siedem dziewiętnaście jest: prawo bowiem nie uczyniło niczego doskonałym, ale na jego miejsce została wprowadzona lepsza nadzieja.
How many knew that was in the Bible? But the bringing in of a better hope did, by which we draw nigh unto God.
Ilu z was wiedziało, że to jest w Biblii, przez którą zbliżamy się do Boga? A więc mamy to, co jest doskonałe, mamy to, co jest lepsze.
And so we have that which is perfect, perfect. We have that which is better. Hebrews seven twenty-two says, by so much was Jesus made a surety of a better testament or a better covenant.
Hebrajczyków siedem dwadzieścia dwa mówi, o tyle też Jezus stał się poręczycielem lepszego przymierza.
Hebrews eight and six says, but now hath he obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant.
Hebrajczyków osiem sześć mówi, teraz zaś nasz kapłan o tyle znakomitszą otrzymał służbę, o ile jest pośrednikiem lepszego przymierza. Powiedzcie lepszego, które zostało oparte na lepszych obietnicach.
Say better. Which was established upon better promises. This covenant was made as a part of what we call the new covenant of grace in the Lord Jesus Christ.
To przymierze zostało utworzone jako część tego, co nazywamy nowym przymierzem łaski w Panu Jezusie Chrystusie. W Mateusza osiem siedemnaście mówi, On nasze słabości wziął na siebie i nosił nasze choroby.
Matthew eight seventeen says, himself took our infirmities and bare our sickness. And that is the healing covenant, still in force for everyone today.
I to jest nasze przymierze uzdrowienia. Wciąż w mocy. Dla każdego dzisiaj.
So your relationship with healing is not an incident.
Więc twój związek z uzdrowieniem nie jest przypadkowy.
It is a covenant.
To przymierze. Bóg nie może złamać swojego słowa.
God cannot break his word. God honors his word above his name.
Bóg szanuje swoje słowo ponad swoje imię i my stoimy na tym słowie, w Jego przymierzu.
And we stand upon that word in his covenant.